Rzucać ci kwiaty, to ofiarować ci pierwszemu najprostszy oddech i ból największy, i to, co cieszy, smuci, to najmniejsze, co mnie kosztuje.
Chciałabym znaleźć windę, aby wznieść się aż do Jezusa, gdyż jestem za mała, żeby wspinać się po stromych schodach doskonałości. Szukałam więc w świętych księgach wskazówki na temat windy, przedmiotu moich pragnień, i przeczytałam te słowa pochodzące z ust odwiecznej mądrości. Jeśli ktoś jest maluczki, niech przyjdzie do mnie. A więc przyszłam, odgadując, że znalazłam to, czego szukałam, i chcąc wiedzieć, o mój Boże, co zrobisz maluczkiemu, który odpowie na Twoje wezwanie, kontynuowałam moje poszukiwanie i oto, co znalazłam. Jak matka pieści swoje dziecko, tak samo was pocieszę. Będę nosił was na swoim łonie i kołysał na kolanach. Ach, nigdy bardziej czułe, bardziej melodyjne słowa nie dotarły do mojej duszy, by ją uradować. Windą, która ma wznieść mnie do nieba, są Twoje ramiona, o Jezu. W tym celu nie muszę rosnąć, wprost przeciwnie. Trzeba, abym pozostała mała, abym stawała się coraz bardziej mała. Boże Ojcze, Ty przygarniasz do swego królestwa pokornych i małych. Daj nam razem ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus głęboką akceptację własnej małości, która jest najlepszą drogą do nieba, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.